Jakie apetyczne torciki! Pierwsza nacisnę przycisk. Super! Truskawki! Co może być lepszego? Takie dojrzałe, soczyste i z pewnością słodkie. Dziewczyny, patrzcie i zazdrośćcie. A ja będę je jadła. Super! Truskawek nigdy za wiele. Muszę więc w całości udekorować tort tymi pięknymi owocami. Ostrożniej, po co tak śmiecisz? Dokładnie, zasypałaś nas szypułkami. Utkwiły mi we włosach. Dajcie spokój, przestańcie marudzić. Przecież nie zrobiłam tego specjalnie. Lepiej życzcie mi smacznego. Ten kawałek tortu zaraz wyląduje w moim żołądku. Skoro Kate już je, to ja też mogę. Ciekawe, jakie pyszności na mnie czekają. Powiedziałam pyszności. Dlaczego dostałam ohydne ryby? Fu, jak one śmierdzą. Tak, jest ich zbyt wiele. Nie mogę tego znieść. Wiedziałam, że przyda mi się maska przeciwgazowa. Nam też by się przydała. Niedobrze mi. Suzy, co tak długo? Jedz szybciej. Bardzo bym chciała, ale jest tylko jeden problem. Nie mogę jeść w masce przeciwgazowej. Więc ją zdejmij. Najważniejsze, żebyś zjadła to paskudztwo. Fu, to straszne. Smakuje jeszcze gorzej niż pachnie. Nie czuję się najlepiej. Wow, okazuje się, że ryba może załatwić człowieka. Nie, nie może. Żyję. Musiałam tylko troszkę odpocząć. Trzymaj, teraz twoja kolej. Niech to będzie coś smacznego. Proszę. Hurra! To żelki! To się nazywa szczęście. Wszyscy uwielbiają żelkowe robaczki, zarówno dorośli, jak i dzieci. Na pewno będzie ich dużo. Chcę je wszystkie zjeść jak najszybciej. Zobaczcie, jakie są apetyczne. O, trafiają się też ogromne sztuki. Takiego nie położę na torcie. Nawet go też nie dam rady ugryźć. Sprawdźmy to. Jest zdecydowanie za duży. Co robić? Może jakoś go podzielę?
Suzy, chyba potrzebuję twojej pomocy. Trzymaj go za jeden koniec, a ja będę ciągnęła za drugi. Powinnyśmy sobie z tym poradzić. O nie! Żyjesz? Żyję, żyję. I mój robaczek też. Chyba troszkę zwariowała. No to myślę, że tort jest mój. Jaka piękna lalka! W cudownej sukience. Na pewno jest też bardzo smaczna. Czym ją udekoruję? Hurra! Lodami! W dodatku moimi ulubionymi. Baskin Robbins. Co może być lepszego niż lody? Zwłaszcza w tak gorący wiosenny dzień. Mam fajny pomysł. Wiem, jak równo rozprowadzić lody po całej sukience. Potrzebuję specjalnej foremki i suszarki do włosów. Moja lalka będzie bardzo zadowolona z tego stroju. Na pewno będzie jej zimno i chyba trochę klejąco. Nieprawda, sukienka jest cieplejsza po użyciu suszarki do włosów. Zrobię też dodatkową dekorację. Dodam kolorową posypkę. Będzie ładniej, smaczniej i po prostu fajniej. No to co, jesteście gotowe, żeby to zobaczyć? No i kto ma najsmaczniejszy tort? Właśnie ja! Już nie mogę wytrzymać, teraz ja! Dziwne. Co ja tu mam? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Mam nadzieję, że w środku jest coś smacznego. Spróbuję. Fu, to najkwaśniejsze cukierki, jakie kiedykolwiek jadłam. Są obrzydliwe. Nie, nie będę ozdabiać nimi sukienki. Co to znaczy, że nie będziesz? Zasady są jednakowe dla wszystkich, więc dekoruj. Te cukierki sprawią, że moja księżniczka stanie się najbardziej skwaszoną dziewczyną na świecie, a ja tego nie chcę. Mam nadzieję, że smak ciasta zrównoważy całą kwaskowatość. No próbuj szybciej! I jak? Dobre? Nie, to jest okropne! Czuję się, jakbym jadła ciasto z cytryn. A ja nie lubię cytryn. Mm, to była niezła zabawa, dziewczyny. No to skoro Suzy miała pecha, to znaczy, że mi się poszczęści.
Musztarda? To straszne. Przecież chciałam coś smacznego. Wygląda na to, że komuś zaraz będzie gorąco. Tak bardzo bałam się, że dostanę coś ostrego. I tak się właśnie stało. To niesprawiedliwe. Zasługuję na coś lepszego. A teraz musisz zjeść to, co dostałaś. Jesteście takie wredne. Zadowolone? Oj, chyba zaczynam płonąć od środka. Macie coś zimnego? Pomóżcie mi, błagam. Oczywiście, że mam. Nie na darmo przyniosłam kostki lodu. Mogę być twoją wybawicielką. O, dzięki, jest o wiele lepiej. Jednak nie do końca. Znowu mi gorąco. A. Suzy, uratuj ją, inaczej wszyscy tu spłoniemy. Spokojnie, wiem co robić.
Good gravy.
Tym razem mamy bardzo nietypowe torty. To na pewno wyglądają jak planety. Czym je udekorujemy? Ekstra! Uwielbiam jabłka. Zwłaszcza te zielone. Przypominają mi o lecie, które za chwilę zresztą nastąpi. Dlatego muszę zazielenić moją ziemię. Ale jak to zrobić? Wiem, mam pomysł. Co zamierzasz zrobić? Jak to co? Do tego modelu kuli ziemskiej dodam kilka kontynentów. Będzie nie tylko smacznie i pięknie, ale też edukacyjnie. Wiecie, gdzie leży Europa i Azja? A Antarktyda? Wszyscy o tym wiedzą, jedz już! Zgadzam się, czas na jedzenie.
Every day.
Wow, jaka pyszna kula. Nie sądzę, żeby prawdziwa Ziemia była tak smaczna jak ta planeta.
Jeepers creepers.
To wygląda okropnie, Kate. Jak możesz tak nieapetycznie jeść? Dobra, teraz moja kolej na losowanie. Marchewka? To dziwna dekoracja dla ciasta. Chociaż skoro tort jest okrągły, to zamienię go w głowę bałwana. No dobra, spróbuję. Dzięki temu jedzenie go będzie o wiele przyjemniejsze.
Bingo.
Czegoś tu brakuje. Wiem! No i gotowe, patrzcie! Nazwę go Piotruś. Będzie żył w moim żołądku, bo jest nie tylko piękny, ale i na pewno pyszny. Skoro wszyscy mają już smakołyki, to teraz moja kolej. O, to Oreo! Super! Nie będę jadła zwykłego tortu, ale tortu dekorowany moimi ulubionymi ciastkami. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Ale to jest pyszne. Nie spodziewałam się, że Oreo wyglądają tak fajnie, gdy są ułożone na białym torcie. To jak prawdziwa piłka nożna. Pogramy? Według mnie to nie przypomina piłki. Dokładnie. Lepiej jedz zamiast się wygłupiać. Po prostu nic nie rozumiecie. Pokażę wam, czym jest słodka piłka nożna. Ojej! <laughs> Tak, bardzo słodka. Wow, jak ładnie udało mi się to ozdobić. Bardzo mi się podoba. Co ty tu robisz? Stoję. Co to jest? Jakie to piękne. Ja też chcę mieć takie dekoracje w domku. Chyba mam pomysł. Ile to będzie razem, Suzy? Znowu nie odrobiłaś pracy domowej? Nie pamiętam, przepraszam, ale... Wow, te karteczki samoprzylepne to coś, czego właśnie potrzebuję. Muszę je zabrać. Ale jak to zrobić? Pomoże mi w tym kreda i gąbki. Yy, przepraszam, ale muszę lecieć. Co? Gdzie są moje karteczki samoprzylepne? Na czym ja będę pisać? Złodziejka. Muszę się uspokoić. I to zanotować. Wow, te karteczki są genialne. Nawet nie sądziłam, że będą aż tak ładne. Rewelacja. Gdzie jest Emma? A, chyba ją widzę. Kurczę, to tylko buty, a Emmy nie ma. Wydaje mi się, że widzę jej głowę. Myślała, że nie rozpoznam jej rudych włosów? Kurczę, to też nie ona. Skąd pochodzi ten cudowny zapach? Zrobiłem się głodny. Pod tą pokrywką czai się coś bardzo smacznego. Wow, cały talerz makaronu z klopsikami. Ale fajnie. Zaraz, dlaczego to się trzęsie? Co się dzieje?
Niespodzianka! Tu jestem! Mówiłam ci, że mnie nie znajdziesz. Fajną kryjówkę wymyśliłam. To jest takie dobre. Zakopię cię w tym makaronie. Wiesz, jak ja się wystraszyłem? Muszę zabrać Zakowi tę poduszkę. Powinna być moja. Będę na niej spać. Co? Ale ona jest moja. Zabiorę ją z powrotem. Złodziejka. Nie, oddaj! Ona jest moja. No i co zrobiłaś? Na czym będę spał? Już nie chcę twojej poduszki. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Kolacja jest już prawie gotowa, niewiele zostało. Nie byłbym tego taki pewien. Jaki piękny obrus. Właśnie tego mi potrzeba. Ojej, co ja zrobiłem? Co tu się stało? Tak długo zajęło mi zrobienie tego obiadu. Jak mogłeś, Zak? Muszę się teraz uspokoić. Dobrze, że mam popity. Tylko dzięki nim jeszcze nie zwariowałam. Rewelacja. O tym właśnie marzyłem, żeby leżeć w hamaku i pić Pepsi. Wstawienie tu małej lodówki było świetnym pomysłem. Zaraz, gdzie jest mój batonik? Zak! Uciekaj stąd! To są moje smakołyki. Nie chcę się z tobą dzielić. Dobra, wymyśliłem coś fajniejszego. Suzy ma małą lodówkę, a ja będę miał ogromną. Tylko nie mam żadnych pieniędzy. Moje kieszenie są całkiem puste. Ojej, to takie proste! Okazuje się, że nie trzeba nawet mieć kasy, żeby dostać KitKata. Daj mi jeszcze więcej czekoladek. Chcę więcej! No działaj! Młody człowieku, co ty robisz? Nie przeszkadzaj mi! Oj, chyba nie wolno mi tak do ciebie mówić. Będę już leciał. Jeśli jeszcze raz cię tu zobaczę, to... Co robisz? Mogę nawet ukraść twoją odznakę. Ej, oddaj to, to jest moje! Nie możesz tego robić. Łap! Świetnie, dopóki nie ma tego mięczaka, mogę zabrać lodówkę. To jest moja odznaka. Stop, gdzie jest ten chłopak? I gdzie jest lodówka? To się wymyka spod kontroli. Czas na odpoczynek w moim ściśle tajnym pokoju. Wow, czuję się, jakbym leżał na plaży. Teraz mam ogromną lodówkę. Ojej, skąd to wziąłeś? Nie musisz tego wiedzieć. To będzie mój sekret. Najważniejsze, że mam teraz całą masę smakołyków. Tylko muszę troszeczkę odpocząć. Zmęczył się biedaczek.
Ile tu fajnych rzeczy. Chcę je wszystkie, są takie piękne. Proszę, czy możesz się pospieszyć? Mam już dość czekania. Nie ma nic bardziej męczącego niż chodzenie w kółko i oglądanie damskich ciuszków. To jakiś koszmar. Nie, tu mi się nic nie podoba. Kiedy to się skończy? Wiem, mam pomysł. Zrobię Emmie psikusa. To jest takie piękne i ta czerwona sukienka jest niesamowita. Zabieraj ręce. Co to było? Co za niegrzeczny manekin. Bu! Niespodzianka! Pozdrowienia od Andy'ego! Przez ciebie oblałam się kolą. Teraz jestem cała lepka i słodka. Ej, za co? Przecież to był żart. Muszę iść teraz do łazienki, żeby się umyć. Idź, idź. Uwielbiam Minecrafta, niesamowita gra. Nic bardziej interesującego nie znam. A co z lalkami? Chociaż Minecraft jest naprawdę ciekawszy. Zak, ja też mogę zagrać? Stój! Nie możesz przekroczyć tej ściany z klocków Lego. Stań po swojej stronie. Tak?
Hmm.
To ja wyrzucę ci mały prezent prosto w ręce. Co to jest? O, to dynamit! Usunęłam przeszkodę. Gra jest teraz moja. Myślisz, że to takie proste? Zemszczę się na tobie. Zobaczymy, jak spodoba ci się topór lecący z pełną prędkością. Dokładnie w dziesiątkę. Czas, aby gra wróciła w odpowiednie ręce. Nie oddam jej! Auć, to boli! Czyli nie chcesz oddać? Więc nie mam innego wyjścia. Oberwiesz! Sam oberwiesz! Co wy tu robicie? My? Bawimy się, nie widzisz? No to dobrze. Jesteście tacy słodcy. Suzy, masz przechlapane i twoje lalki też. Zaraz się na niej odegram. Muszę ją tylko namierzyć. Wygląda na to, że Suzy zasnęła. To świetna okazja, aby oblać ją wodą z pistoletu. Myślę, że będzie bardzo zaskoczona. Dziwne, nie ma jej tutaj. Gdzie ona jest? To oszustwo! Ech, nie uda nam się zagrać. Jeszcze jak się uda? A masz! To zasadzka! Co teraz zrobisz, mięczaku? Zaraz cię załatwię. Jeszcze czego? Zaraz jeden z moich pocisków wyłączy cię z akcji. Co? Odważysz się do mnie strzelić? Już po tobie!
Ojej, co to było? Yy, proponuję pokój. Nie chcę się już bić. Zgadzam się. Gdzie jest Andy? Łazienka jest pusta. Hmm. Nie ma go też w koszu na pranie. Kończą mi się możliwości. Może w ogóle go tutaj nie ma. A właśnie, że jestem! A, skąd się wziąłeś? Za to, że mnie przestraszyłeś, będę musiała cię spłukać. Żegnaj, Andy. Nie, nie chcę do kanalizacji. Tam śmierdzi. Może spotkasz tam żółwie ninja. Dobrze ci tak. Dlaczego w ogóle ze sobą walczyliśmy? Wspólne mieszkanie jest bardzo fajne. Całkowicie się z tym zgadzam. Mnie też się podoba. Częstuj się. Dzięki. Zaczynamy. Patrz, to Cheetosy. Wspaniale. Ciekawe, które z nich są prawdziwe. Dziwne, czemu to jest takie twarde? A moja porcja jest bardzo miękka. To chyba tort. Zgadza się. No proszę, ja też chciałam tort. Podzielisz się? Nie, masz własną porcję. Chciwuska. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie mogę tego otworzyć. O nie, rozerwałam paczkę. Trochę słabo to wyszło, ale co tam. To i tak pyszne. Chcę to wszystko włożyć do buzi naraz. To nie wygląda zbyt dobrze. Pobrudziłam sobie ręce. Ale wiem, o co je wytrę. Zwariowałaś! Jestem cała brudna. Potrzebuję teraz ręcznika. Nie przeszkadzaj sobie. Musisz wszystko dokładnie wytrzeć. A ja w tym czasie zajmę się twoim tortem. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Jest taki pyszny. Gotowe. Jestem czysta. Suzy, dlaczego zabrałaś mój tort? Oddaj go. Nie, nie oddam. O nie, znowu jestem brudna. Zepsułaś mój tort. I pobrudziłaś mnie. A ja myślę, że tu jest jeszcze coś do zjedzenia. Tak, masz rację, troszkę zostało.
Pyszne.
Hmm.
Chyba coś jest pod tym kloszem. Ojej, to trampki!
Awesome!
Nie wiem, z czego się tak cieszysz.
Oh, what?
Te buty są bardzo podobne.
Hmm.
Chciałbym, żeby mój był prawdziwy. Co za szczęście! Mam teraz nowe trampki. To znaczy, że ja mam ciasto.
Oh.
Ciasto? Ja też chcę ciasto! Ale pyszny! A ile ma nadzienia? Zobaczmy, co jest w środku. Mmm, jaki delikatny biszkopt. Zjem go do ostatniego okruszka. Te ręce precz.
Oh.
O, udało mi się zwędzić trochę kremu ekstra. Czas uporać się z tym tortem. Co to jest? Fu, to skarpetka. Obrzydliwe. Co za miła niespodzianka. Mam ochotę przepłukać sobie buzię. Jednak dobrze, że trafiły mi się prawdziwe trampki. Czas pozbyć się tych starych. Przymierzę. A, zaraz upadnę. Ale z ciebie nie zdara, Ted. Nic mi nie jest. Ale z moją nogą jest coś nie tak. To naprawdę straszne. Przestań panikować. Czuję napięcie. Lepiej było nie wiedzieć, co kryje się pod kloszami.
Oh no!
Hmm, ten papier toaletowy jest jakiś dziwny w dotyku. Ale super, mam tort.
Yes!
Emma, zobacz! Tort? To co ja mam. To tylko zwykły papier. Nie. Masz po prostu pecha. A ja muszę sprawdzić, co jest w środku mojego tortu. Niebieski biszkopt, ale świetnie. Super komponuje się z kremem. Myślę, że spróbowałaś już wystarczająco dużo. Trzeba cię jakoś zatrzymać. Co ty robisz, Emma? Eliminuję konkurencję. Teraz tort jest mój. Chodź tutaj, torciku.
Przestań! To niesprawiedliwe! Oddaj moje ciasto! Góra papieru toaletowego? Co to za żarty? Nigdy nie znajdę tu mojego tortu. Ale się nie poddam. To nie on. Gdzie on jest? Fu, znowu papier! Obrzydliwość. To nie tort. Moje odwrócenie uwagi zadziałało. Znowu mnie oszukałaś. No trzymaj się, nadszedł czas zemsty. A masz! A masz! Zwycięstwo! Dobrze ci tak, Emma. Wow, różowa szczotka do włosów. Nic nadzwyczajnego. Mam nadzieję, że w mojej jest ukryty tort. Zgadza się, co za szczęście. Po co mi jakaś tam różowa szczotka? Wow, to nie jest jakaś tam szczotka. Wyglądasz naprawdę dobrze w pomarańczowych włosach. I w niebieskich też. Ta szczotka jest przeklęta. O, a to wygląda całkiem nieźle. Podoba mi się. Ted, ja też chcę taką fryzurę. Może zamienimy się szczotkami? No proszę. Dzięki, jesteś prawdziwym przyjacielem. Było warto. Co się z tobą dzieje, Betty? Szczotka zaplątała mi się we włosach. Pomogę ci, nie martw się. O, zaraz upadnę. O nie, wszystkie włosy zostały na szczotce. Jestem łysa. Dobrze, że ja nie mam powodów do niepokoju. Tort w kształcie telefonu, wow! Super wygląda. Mój też.
Oh.
Ale ty chyba masz prawdziwy telefon. Dzięki, już się zorientowałem. Nie martw się, możesz patrzeć, jak ja jem. Co ty robisz? Wycinam jeden guzik. Jest pyszny. Dlaczego moja głowa tak pika? Bo właśnie zjadłaś budzik. Dzięki, Ted. Lepiej byś się podzieliła. Ciekawe, co będzie, jak zjem ten. Au, to boli. Co ty narobiłaś? Uwielbiam Angry Birds.
What?
Czas na następny przycisk. Co za dziwne uczucie. Ojej, to jakaś zjawa. A ja myślę, że całkiem mi pasuje ta